W tym rozdziale pokażemy, jak połączyć kilka zdjęć w panoramę. Narzędzie, którego użyjemy, jest bardzo proste, działa w sposób niemal całkowicie zautomatyzowany, z tym, że ostateczny rezultat w dużej mierze zależy od użytych fotografii. Przejdziemy teraz do grupy numer 13, różne narzędzia. Potem wybierzemy podkatalog Panorama. Spójrzmy teraz na te fotografie. Zdjęcie numer 1 to lewa strona naszej panoramy, natomiast zdjęcie numer 4 to strona prawa, plus oczywiście dwie fotografie na środku. I teraz warto zwrócić uwagę na zawartość. Zauważmy, że te zdjęcia częściowo się na siebie nakładają, czyli piksele umieszczone po prawej stronie zdjęcia numer 1 występują jednocześnie po lewej stronie zdjęcia numer 2. I potem na takiej samej zasadzie piksele po prawej stronie zdjęcia numer 2 występują jednocześnie po lewej stronie zdjęcia numer 3. Obecność takich nakładających się pikseli jest bardzo ważna. Tylko w takiej sytuacji będziemy mogli stworzyć prawidłową panoramę. Program po prostu przeanalizuje wszystkie cztery zdjęcia, odnajdzie części wspólne i później połączy całość w jedną panoramę tak, aby te nakładające się piksele usunąć. Rozpoczniemy od zaznaczenia wszystkich czterech fotografii. Potem przejdziemy do menu narzędzia, rozwiniemy ostatnią grupę Photoshop i wybierzemy drugą pozycję, PhotoMerge. Po chwili oczywiście uruchomiony zostanie program Photoshop z modułem PhotoMerge. Najpierw z tej kolumny po lewej stronie będziemy musieli wybrać predefiniowany układ. Jeśli nie jesteśmy pewni, z jakiego układu skorzystać, to po prostu wybieramy pierwszą pozycję automatyczny. Jeśli okaże się, że uzyskamy niezbyt zadowalający rezultat, to zawsze możemy do tego narzędzia powrócić i po prostu wykonać eksperymenty z innymi predefiniowanymi układami. My jednak pozostaniemy przy tym automatycznym. Potem musimy wybrać pliki źródłowe. Oczywiście będą to te cztery zdjęcia, które przed chwilą załadowaliśmy. Ewentualnie w każdej chwili możemy kliknąć na przycisku Przeglądaj, aby dodać kolejne fotografie. Upewnijmy się, że zaznaczona została opcja Mieszaj obrazy. Jest ona bardzo istotna dla osiągnięcia prawidłowego rezultatu. Możemy ewentualnie skorzystać z funkcji usuwania winiet, jeśli wykonywaliśmy zdjęcie obiektywem szerokokątnym. No i mamy jeszcze do dyspozycji trzecią opcję, poprawka zniekształcenia geometrycznego. W tej chwili nie będziemy jej używali, jeśli jednak uzyskamy niezbyt zadowalający efekt, to oczywiście do tego narzędzia zawsze możemy powrócić i po prostu użyć innego zestawu ustawień. Czyli wybieramy układ automatyczny, do stworzenia panoramy użyjemy tych czterech fotografii. Zaznaczyliśmy bardzo ważną opcję Mieszaj obrazy. Teraz możemy potwierdzić, klikając na przycisku OK. Program po kolei będzie otwierał wszystkie cztery fotografie i będzie analizował ich zawartość i spróbuje z tych czterech zdjęć utworzyć jedną panoramę.
Teraz oczywiście możemy obejrzeć pasek postępu i po kilku sekundach pojawi się gotowa panorama. Wyraźnie widać, że każda fotografia umieszczona została na odrębnej warstwie i do tych warstw zastosowane zostały maski. Oczywiście piksele oznaczone kolorem czarnym są zasłonięte, piksele oznaczone kolorem białym są odsłonięte. Czyli pierwsze zdjęcie, warstwa na samej górze to oczywiście lewa strona naszej panoramy, warstwa na samym dole to prawa strona panoramy, plus oczywiście dwie fotografie na środku. No i teraz pojawia się problem. Dookoła mamy dużo przeźroczystych pikseli. Teoretycznie możemy je wypełnić, używając różnego rodzaju narzędzi do klonowania, no ale w przypadku takiego zdjęcia będzie to na pewno bardzo pracochłonne. Dlatego zastosujemy znacznie prostsze rozwiązanie. Usuniemy te przeźroczyste piksele, czyli nasze zdjęcie będziemy musieli wykadrować. Wybierzmy narzędzie kadrowania, upewnijmy się, że pracujemy w trybie nieograniczonym. Teraz musimy złapać krawędzie, tak aby zasłonić zupełnie te przeźroczyste piksele dookoła. Oczywiście potwierdzamy, klikając tutaj po prawej stronie, ewentualnie możemy nacisnąć klawisz Enter. No i tak wygląda gotowa panorama po wykadrowaniu, po usunięciu tych przeźroczystych pikseli.